Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja F N A F Fan pięć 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 i dokładnie tak yy, ci, co są z kanału F N A F Maniaki, yy, no to witam was wszystkich serdecznie, a ci, co są tu pierwszy raz i jeszcze nie widzieli mojego kanału F N A F Maniaki, to możecie sobie zajrzeć do F N A F Maniaki. Ja tutaj wam nie wyświetlę, bo nie potrafię tego, ale zajrzyjcie sobie do kanału F N A F Maniaki. Yy, Tam będą się pojawiały gry, a na tym kanale pojawiają się recenzje i ogólnie vlogi, jak kupuję książki na recenzję. Już wam trochę powiedziałem, będą to recenzje właśnie książek. I książek, nie książek, wiecie. Ogólnie recenzje i vlogi na tym kanale będą. Większość rzeczy będzie właśnie z F N A F-em, bo F N A F Fan pięć pięć pięć. Bardzo uwielbiam F N A F-a. Yy, więc dobra, dzisiaj recenzja książki Srebrne Oczy. Five Nights at Freddy's, Srebrne Oczy, bestseller New York Times. Yy, I stworzył ją Scott Cawthon i Kira Brett Risley. Risley, no. Yy, tak wygląda bok. Tak wygląda przód. A tutaj z tyłu zaraz wam przeczytam, co opiszę. Dobrze. Pierwsza część trylogii opartej na kultowej grze komputerowej Five Nights at Freddy's. Dobrze. dziesięć lat temu w pizzerii Freddy Fazbear's Pizza w miasteczku Sunrise dokonano okrutnych morderstw. siedemnastoletnia dziś Charlie od tamtego czasu usiłowała zapomnieć o tym, co się wydarzyło. Bezskutecznie, bo to jej ojciec był właścicielem lokalu i twórcą znajdujących się tam czterech animatroników, robotów mających postać olbrzymich pluszowych maskotek, ulubieńców dzieci. Dziesiątą rocznicę tragedii Char- w dziesiątą rocznicę tragedii, tragedii Charlie spotyka się z przyjaciółmi. Pragnąc, yy, pragnąc uczcić pamięć, pamięć zmarłego wtedy kolegi. Razem udają się do zamkniętej pizzerii, yy, gdzie wszystko wygląda zupełnie inaczej niż kiedyś, a postawione w niej maskotki okazują się krwiożerczymi bestiami. Tak pisze z tyłu książki. Wiem, że macie trochę jakość. Może nie jest jakaś szokująca, ale no. Tak pisze z tyłu książki. Ale jeszcze będzie lepsza jakość na pewno na tych filmach, więc co? Ja sam y, mogę powiedzieć wam, że jestem na piątym rozdziale, sto dwudziestej dziewiątej stronie. Powiem wam, książka jest przekozacka. Y, bardzo dużo się w niej dzieje i bardzo można się w nią wciągnąć.
I powiem wam, ostatnio miałem bardzo długą przerwę, ale wczoraj sobie poczytałem i bardzo fajna książka, naprawdę wam mówię. I mam ją od świąt, tak szczerze, no a jestem dopiero na sto dwudziestej stronie, sto dwudziestej dziewiątej stronie z trzystu pięćdziesięciu sześciu, ale to nic. Ważne, że chcę ją przeczytać i co? No. To była recenzja tej książki, a jeszcze mam te książki do zrecenzowania. Zwyrodniali i Czwarty Sowek, więc oczekujcie. Ja sobie to nagram na zapas, ale wrzucę to na pewno nie dzisiaj, kiedy wrzucam odcinek z tego, tylko może jutro, pojutrze, zobaczymy. Co, ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobała recenzja. Yy, a, i mogę wam ją polecić. Yy, książkę oceniam dziewięć i pół na dziesięć. Bardzo ciekawa, tylko duża właśnie. To jest jej taki minus, że jest bardzo duża. Ale też e, w sumie nie, mogę powiedzieć, że dziesięć na dziesięć. Dostałem ją na święta. Tak szczerze wam powiem, że na święta ją dostałem. E, nie, ale teraz mogę powiedzieć w sumie, że dziesięć na dziesięć, no. Książka dziesięć na dziesięć, bardzo polecam zakup. Aha, i jeszcze jedno. E, cena książki, żeby nie było, że oszukuję, trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt w Empiku. Dobrze. Ja się z wami żegnam. Co? Pa! Czekajcie na następne recenzje.